Jak zaczynałem grać w Genshina, to nie miałem totalnie pojęcia, co się dzieje w tej grze, a to jest najzwyklejsza gra typu gacha. Czyli w skrócie, żeby coś dostać, musicie to wylosować. Do postaci i broni mamy banery, które zmieniają się wraz z nową wersją, która jest mniej więcej co miesiąc. Na banerze z postaciami co 10 wishy dostajemy 4-gwiazdkową postać lub broń, a co 90 wishy dostaniemy 5-gwiazdkową postać. Pamiętajcie, to są tylko maksymalne wartości, po 73 wishach mamy zwiększoną szansę, więc jak własnego doświadczenia max 80 wishy. A na banerze z brońmi zaznaczamy, jaką broń chcemy w tym kółku i tutaj można nam dropnąć broń co 80 wishy i też mamy zwiększone szanse, ponieważ po 65 wishach mamy większe szanse na zdobycie broni. Ale oczywiście byłoby za pięknie, gdybyśmy dostawali wszystko, co chcemy, bo istnieje takie coś jak 50 na 50 i gwarant, który na banerze z postaciami działa tak, że jak mamy 50 na 50, to dostaniemy albo naszą wybraną postać, albo którąś z tych postaci. A jak wygramy 50 na 50, czyli dostaniemy naszą postać, to mamy dalej 50 na 50, a jak przegramy, to mamy gwaranta. A jak gwaranta wygramy, to mamy znowu 50 na 50 i tak cały czas. A na banerze z brońmi w tym kółku, jak zaznaczamy, jaką broń chcemy, to mamy 0 na 2 punkty. Czyli jak nie dropnie nam broń dwa razy, to mamy dopiero gwaranta. I najważniejsza rzecz, punkty nie przechodzą na następny baner, a pity już tak. Ale co to jest te pity? Pity to ilość razy, ile zawishowaliśmy. Możemy liczyć sobie pity w historii wishowania tutaj. Jak nie dropa nam jeszcze postać pięciogwiazdkowa, to liczymy pity od pierwszego naszego wisha, a jak dropa nam już postać pięciogwiazdkowa, to nasze pity się resetuje i liczymy je od nowa. Ale czy my w ogóle wishujemy? Nasze wishe możemy kupić za 160 primogemów, które zdobywamy na każdym kroku. Za 5 tych gwiazdek, które zdobywamy za dropienie postaci i za 75 gwiazdek, które zdobywamy za wishowanie. To są nasze wishe. Ten kolorowy odpowiada banerowi eventowemu, a ten niebieski jest z naszego standard baneru. Standard banner działa tak samo jak eventowy z postaciami, tylko że ten jest cały czas, a nie zmienia się co wersję. I tutaj możemy zdobyć wszystkie postacie i bronie z standard baneru, jak i również inne czterogwiazdkowe postacie. Jak chcemy zobaczyć, co możemy tutaj zdobyć, wchodzimy w Details i List of Item i tutaj dosłownie macie rozpiskę, co możecie tutaj zdobyć. A co jeśli nam już dropa postać, co możemy dalej z nią zrobić? Zacznijmy od wylewelowania jej. Jak klikniemy tutaj, to mamy pokazane, co potrzebujemy do danej postaci. I pamiętajcie, niektóre materiały do levelowania możecie skraftować u tego ziomka tutaj, a niektóre za zabijanie bossów, jak i również zebrać na świecie. Później mamy bronię. Możemy je skraftować u kowala, znaleźć w skrzynkach i wywishować i kupić za złowione rybki. I wiele <laughs> różnych innych sposobów. Do levelowania broni mamy również materiały, które możemy zdobyć w świątyniach, inaczej domainach, tylko nie każdego dnia możecie zdobyć dany materiał. Tylko różne dni w tygodniu. Mamy napisane pod materiałem, w jakie dni jest dostępny i również możemy zdobyć je na całym świecie. Później mamy konstelacje, czyli jak dropniemy daną postać jeszcze raz, to mamy jakieś dodatki do niej, każda postać ma inny. I talenty, dzięki nim możemy polepszyć daną umiejętność naszej postaci poprzez levelowanie jej i robimy to w taki sam sposób jak bronię. I na sam koniec zostawiłem artefakty, czyli jedna z najcięższych rzeczy w tej grze, ale nie będę wam tego tutaj tłumaczył, po prostu zobaczcie ten filmik. Artefakty w Genshin Impact dla wielu osób są one ciężkie do zrozumienia, a tak naprawdę są one bardzo łatwe. Trzeba tylko zrozumieć cztery rzeczy. Rodzaje artefaktów, sety, główne elementy i statystyki artefaktu. To są najważniejsze rzeczy, które musicie zrozumieć. Rodzaje artefaktów, czyli kwiatek, Piórko, klepsydra, puchar i korona. Sety artefaktów, które składają się z czterech artefaktów, które dają nam bonusy. Jeśli damy dwa artefakty, dostaniemy jeden bonus, a jak damy cztery artefakty, dostaniemy więcej bonusów. Główny element artefaktu jest zależny od tego, jaki mamy założony artefakt. Może to być HP, atak, def, energy recharge, elementary master, healing bonus, crit rate, crit damage, cryo, pyro, hydro, electro, anemo, geo, psychical damage bonus. Pamiętajmy, że na kwiatku zawsze to będzie HP, a na piórku zawsze to będzie atak. Statystyki artefaktu, tak jak na przykład crit damage, jest to rodzaj obrażeń, które są zadawane w wyniku trafienia krytycznego. Crit rate, im więcej mamy crit rate'a, tym jest większa szansa na trafienie crit damage'a. Atak jest to podstawowa wartość obrażeń, która twoja postać zadaje w normalnych warunkach. Atak procent odnosi się do procentowego wzrostu wartości ataku twojej postaci. Elementary Master wpływa na siłę i efektywność reakcji, które tworzymy w walce. Energy Recharge wpływa na szybkość ładowania naszego ulta, a Def wpływa na zdolność postaci do redukowania otrzymywanych obrażeń od ataków przeciwników. Pamiętajcie, że każda postać będzie potrzebowała innego setu, innych elementów na artefakcie, więc przed budową postaci warto wejść na internet sobie zobaczyć, co na daną postać jest najlepsze. Ale jak zdobyć te artefakty? Artefakty możemy zdobyć w domainach, tak samo jak materiały do levelowania postaci i talentów, tylko jest jeden wyjątek, te domainy są otwarte cały czas, czyli nie musicie czekać na przykład do czwartku, by zdobyć jakiś artefakt, tylko możecie zrobić to każdego dnia. I pamiętajcie, złote artefakty możecie zdobyć dopiero po 45 R. Tylko farmienie artefaktów, materiałów do broni i talentów i bossów nie może trwać wiecznie. Aktualnie mamy 200 księżycy, za które możemy odbierać nasze materiały. Każde takie otwarcie kosztuje od 20 do 60 księżycy, lecz dzięki tym jajkom, które możemy odblokować za reputację w Liyue, o reputacji wam powiem trochę później, i możemy zrobić je u tego ziomka i one kosztują 40 księżycy i jeden Crystal Fly. Możemy dostać po prostu więcej rzeczy z jednego otworzenia, bo normalnie dostaniemy na przykład jeden artefakt, a z tym jajkiem na przykład dostaniemy dwa artefakty. A co jeśli nam zabraknie księżycy, a chcemy grać więcej? Możemy użyć Fragile Resin, który da nam 60 księżycy, ale nie polecam z tym szaleć za mocno, więc z tym ostrożnie, bo to ciężko nawet zdobyć. I więc jeżeli mamy zbudowaną postać, to przydałoby się ją stestować. Jak testujecie sobie wasze postacie, to pewnie widzicie wiele różnych napisów na przeciwniku. To są reakcje, które tworzymy w trakcie walki, ale nie będę się z tym rozgadywał. Macie mapkę, gdzie macie wszystko ładnie opisane, jaki żywioł z danym żywiołem robi daną reakcję. I najlepsze moim zdaniem jest Melt i Vaporize, które mogą nam podwoić dwukrotnie zadany damage albo półtora razy, ale kiedy nam podwaja dwa razy? W Melcie jak nałożymy, czyli zadamy pierwszy raz Cryo, potem Pyro, to mamy dwa razy, a Vaporize jak damy na początek Pyro, potem Hydro, to dopiero nam podwaja to dwa razy. A jak to działa z półtora? Jak zrobimy na odwrót, Czyli damy Pyro i Cryo, to mamy półtora razy i Hydro i Pyro to również mamy półtora razy. A jak budować nasze teamy, by tworzyć takie akcje, to zapraszam do Golda, czy mojego dobrego znajomego, który nagrał o tym cały 30-minutowy film. Ale przydałaby się jakaś alternatywa od budowania postaci i wishowania, to polecam robić reputację. Możemy robić ją w Mondstadt, Liyue, Inazumie, Sumeru i Fontaine. Za robienie reputacji dostaniecie nagrody. W każdym mieście dostajecie inne nagrody, zaczynając na przykład od jedzonka do jakichś rzeczy do skraftowania, jak i również dostaniecie w każdym mieście inne skrzydła. Jak widzicie, mamy tutaj bounties, requesty, World Explorer i Mondstadt questy. O, akurat mam do odebrania punkty. Za robienie tych zadań dostaniecie punkty, za które możecie odblokowywać sobie kolejne levele. Tutaj na przykład bounties możecie sobie tylko 3 razy, tutaj request możecie sobie 3 razy, tutaj World Exploracja to wiadomo, jak będziecie chodzić po świecie, będziecie to odblokowywać, a Mondstadt questy możecie zrobić 22 razy. To polecam strasznie robić, bo za to są 20 punktów, niby mało, ale zawsze się przydadzą, bo jak widzicie, tutaj są na przykład za 100, więc naprawdę reputacja się opłaca robić, bo nie dość, że dostajecie more, to dostajecie jeszcze jakieś fajne dodatki. Więc mam nadzieję, że wam wszystkim wytłumaczyłem, jak działa Genshin. Jak jeszcze czegoś nie wiecie lub chcecie wiedzieć, napiszcie w komentarzu, a nagram o tym TikToka i wam to wytłumaczę. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu dom, <laughs> a przypnę ci serduszko i zostaw lajka i suba na tym kanale po więcej takich fajnych odcinków.